Witaj! Jeżeli już sparowałeś swoje urządzenie Setti Plus z aplikacją, to teraz pokażę, jakie funkcjonalności są możliwe przy wykorzystaniu właśnie tej aplikacji Setti Plus. Po sparowaniu wideodomofonu Setti Plus S V D sześćset jeden z aplikacją mam dostęp do kilku ciekawych funkcjonalności. Po uruchomieniu aplikacji i kliknięciu w urządzenie ukazuje mi się obraz z kamery wideodomofonu. Wideodomofon ma funkcję komunikacji dwustronnej, dzięki temu mogę nawiązać połączenie z osobą znajdującą się po drugiej stronie. Co więcej, może zapisywać zdjęcia lub nagrania z kamery. Pliki te mogą być zapisywane w galerii zdjęć urządzenia lub na karcie pamięci, którą trzeba zainstalować w wideodomofonie Setti Plus. Obraz z wideodomofonu może być przekazywany na ekran smartfona w rozdzielczości S D lub H D. Co więcej, możemy ten obraz wyświetlać na całym ekranie smartfona za sprawą przycisku rozszerzenia ekranu. Cechami wyróżniającymi wideodomofon Setti Plus S V D sześćset jeden jest widzenie nocne aż do pięciu metrów. Dodatkowo urządzenie to posiada szeroki kąt widzenia stu dwudziestu stopni. Należy również pamiętać, że to urządzenie bezproblemowo możesz zainstalować na zewnątrz, gdyż posiada normę odporności I P pięćdziesiąt cztery. Dzięki za obejrzenie materiału. Napiszcie w komentarzach, czy używacie produktów z kategorii SmartDom oraz z jakiej funkcjonalności najczęściej korzystacie.